Cześć, witajcie ponownie na kanale wojwachbricks, a dzisiaj pokażę Wam zestaw z 2017 roku. Jest to 42061 Telehandler. W 2017 roku była 40. rocznica serii Technic i do zestawów był dołączany okolicznościowy klocek z nadrukiem. Zestaw składa się z 260 elementów i w 2017 roku jego cena katalogowa to było 140 zł. Obecnie używane zestawy można kupić w okolicach 100 zł. Jest to jeszcze era zestawów 2 w 1, więc z tyłu pudełka możemy zobaczyć model B. Mimo że jest to nieduży zestaw, to ma wszystkie funkcje, które powinny być w telehandlerze, czyli podnoszone i wysuwane ramię, ruchomą łyżkę oraz skręt wszystkich czterech kół. Instrukcja papierowa jest dla obu modeli. Mamy 95 kroków budowania. Tutaj pokazane wszystkie funkcje, wykaz elementów i kilka zestawów z tamtych lat. W zestawie był też nieduży blankiet kilku naklejek. Ta łyżka 7 na 10 na 5 pojawiła się tylko i wyłącznie w tym zestawie serii Technic, ale możemy ją jeszcze znaleźć w kolorze szarym w zestawie 70915. I w pierwszej kolejności budujemy podwozie oraz układ kierowniczy. Bardzo ciekawy, bardzo pomysłowy. Mamy tutaj ułożenie belek w kształcie litery Z. Tutaj mówię o tych czarnych belkach. Tutaj są one ze sobą połączone i podpięte do przeciwległych stron na osiach. Tutaj mamy wyprowadzenie na dach kabiny i w ten sposób działa ten skręt. Bardzo pomysłowy, naprawdę bardzo ciekawa konstrukcja. No i właśnie to mi się podoba w momencie, jak sięgam po te starsze zestawy, że często pojawiają się ciekawe, zaskakujące rozwiązania, mechanizmy, z którymi się wcześniej nie spotkałem i tak też jest w tym przypadku. Następnie budujemy funkcję podnoszenia i opuszczania ramienia. Jak widzicie, za tę funkcję odpowiada siłownik. Tutaj mamy zmianę kierunku wraz z podniesieniem szybkości wysuwania się i chowania siłownika.
Funkcja przechylania łyżki jest oparta na elemencie ślimakowym, do którego jest podpięte koło ósemka. I tutaj mamy aksla i na sztywno mamy łącznik wraz z L-ką podpięty bezpośrednio do łyżki. I w ten sposób działa ta funkcja. Następnie do zębatki podpinamy element ślimakowy i tutaj mamy wyjście do sterowania funkcją wysuwania ramienia. I telehandler jest już gotowy. Szybki, ale zarazem bardzo technikowy proces budowy. Moim zdaniem bardzo kompaktowy, fajny wygląd. Jestem fanem tego skrętu. Nie tylko chodzi o konstrukcję, ale zobaczcie, jaki ma dobry promień skrętu. Mogę tutaj zrobić kółko, nie wyjeżdżając praktycznie poza kadr. Nawet słychać, że zestaw ma parę dobrych lat, bo cała tylna oś skrzypi, co moim zdaniem jeszcze dodatkowo dodaje mu uroku. I zerknijmy na kolejną funkcję, czyli podnoszenie ramienia. Na pewno plus, że mamy tutaj podniesienie prędkości. Dzięki temu nie trzeba kilka minut kręcić kołem zębatym, żeby podnieść ramię, tak jak to się zdarza w niektórych zestawach. Teraz sobie wysuńmy ramię. I ostatnia funkcja, czyli przechylanie łyżki. Wszystkie funkcje działają tutaj jak najbardziej prawidłowo, w dobrym tempie. Kabina jest bardzo prosta, surowa. Mamy niebieski fotel oraz kierownicę. No i cóż, podsumowując, bardzo technikowy, bardzo ciekawy, nieduży zestaw za bardzo dobre pieniądze. Idealny na przyjemne spędzenie jednej niecałej godzinki wieczorem. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze, co Wy sądzicie o tym zestawie. A z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.